Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego wydarzenia. Oczywiście na samym początku prosiłbym o tutaj rzucenie okiem na disclaimer i powoli możemy zaczynać. Rynek, no, jak widać, jest dosyć napięty, pomimo tego, że mieliśmy między innymi podpisanie ustawy o tym, że prace amerykańskiego rządu będą kontynuowane tymczasowo, ale jednak powoduje to, że powiedzmy są mniejsze obawy o to, że gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych będziemy mieli recesję. Wczoraj dodatkowo ISM dla przemysłu wypadł oczywiście pozytywnie, znaczy mamy wzrost, natomiast nie mamy go powyżej 50 punktów. Niemniej oczywiście no widać, że ożywienie w amerykańskiej gospodarce gdzieś tam zaczyna mieć miejsce. Natomiast no, mieliśmy też wczoraj dosyć sporo wypowiedzi amerykańskich bankierów. Powell, Harker uczestniczyli w spotkaniu z małym biznesem i jakby podkreślali rolę tego, że zależy im na tym, żeby rynek pracy pozostał całkiem mocny, no ale z drugiej strony wiadomo, że jeżeli chodzi o rynek pracy, to no to jakby słabszy rynek pracy też powoduje, że mamy lepszą sytuację pod względem inflacji, więc tutaj oczywiście Fed będzie musiał to w jakiś sposób zbilansować. Natomiast Mester mówi o tym, że jest potrzeba jeszcze jednej podwyżki. Harker i Powell z kolei tacy pewni co do kolejnej podwyżki nie byli. Natomiast no widać, że to napięcie na rynku jest naprawdę bardzo, bardzo duże, biorąc pod uwagę to, co dzieje się z rentownościami. No i pytanie, czy te rentowności nie spowodują jakiejś takiej względnej kapitulacji ze strony Fedu, przynajmniej biorąc pod uwagę to, żeby gospodarka nie popadła w jakąś głęboką recesję, na pewno z pewnością no potrzeba by było właśnie jakiejś takiej, nie wiem, przynajmniej słownej interwencji, aby powstrzymać ten mocny wzrost rentowności, który powoduje naprawdę dużo szkód na rynku. Z kolei oczywiście mamy też przewidywania co do tego, co może stać się w Polsce. Rynkowy konsensus mówi o 25 punktów bazowych, natomiast biorąc pod uwagę ostatnie zaskoczenie, no trudno tutaj prognozować cokolwiek, ponieważ możemy mieć od wstrzymania z dalszą obniżką do nawet obniżki o 75 punktów bazowych. Oczywiście to, co dzieje się na rynku z dolarem i z rentownościami, powoduje bardzo duże ruchy na na rynku surowców. I na samym końcu warto również zwrócić uwagę na to, że RBA nam utrzymał stopy procentowe bez zmian, nie wskazuje na to, że miałoby tu jeszcze dojść do jakichś perturbacji do końca tego roku, nawet jeżeli mieliśmy tutaj kilka takich czynników proinflacyjnych, na przykład w postaci rynku pracy, czy nieco wyższych takich wskaźników inflacji. Natomiast no, jakby tutaj w przypadku RBA nie przewiduje się, żeby jakiekolwiek dostosowanie przynajmniej na ten moment miało mieć miejsce do końca tego roku, również biorąc pod uwagę dosyć duże problemy z Chinami. No i poprzez to mamy dosyć, dosyć mocne spadki w przypadku AUD USD. Dzisiejszy kalendarz niemal pusty. CPI ze Szwajcarii w zasadzie mieliśmy o godzinie 8:30. CPI z Turcji i raport API dotyczący zapasów ropy. Mamy też spotkanie OPEC w tym tygodniu, więc tu w przypadku rynku ropy może być dosyć, dosyć gorąco. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, AUD, USD, USD, PLN, Nasdaq, S&P 500, DAX, WIG20, ropa i złoto. Zanim sobie przejdziemy, chciałem Państwu jeszcze dwie rzeczy pokazać, czyli przede wszystkim mamy tutaj wykres dotyczący właśnie tej aktywności, tych odpowiedzi z amerykańskich przedsiębiorstw. No i mamy ten ISM wyraźną poprawę, również w przypadku Manufacturing PMI, czyli ten powiedzmy nieco mniej ważny indeks z perspektywy amerykańskiej nam odbija, więc widać, że tu ta sytuacja zaczyna się poprawiać. Z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na usługowy PMI, bardzo, bardzo niski. No, mieliśmy tutaj dosyć spory spadek, natomiast ISM dla usług, który poznamy no, później w tym tygodniu, pozostaje relatywnie wysoko, więc niemniej no, taki punkt zwrotny w amerykańskiej gospodarce nam się szykuje, prawda? Tu już mieliśmy taki lokalny dołek, oczywiście usługi mogą sobie radzić nieco gorzej w najbliższym czasie, natomiast jeżeli przemysł nam zacznie odbijać, będzie to naprawdę bardzo, bardzo dobry wskaźnik dla amerykańskiej gospodarki, wskazujący na to, że miękkie lądowanie jest bardzo prawdopodobne. I krzywa terminowa w Stanach Zjednoczonych, ona się nieco obniżyła w porównaniu do tego, co mieliśmy tydzień temu. Natomiast tak czy inaczej mamy wciąż bardzo duże, w zasadzie ekstremalne różnice pomiędzy kolejnymi kontraktami. Takie sytuacje się bardzo rzadko zdarzają na rynku ropy. Zwykle to mamy takie niewielkie, prawda, różnice pomiędzy kontraktami rzędu powiedzmy od 2, 20, 30 centów, 50 centów zdarza się bardzo rzadko, natomiast no takie duże Różnice no, wskazują na to, że rynek jest bardzo napięty albo szykuje się do korekty. O tym mówiłem wcześniej, między innymi na webinarium surowcowym. Jeżeli ktoś nie widział, bardzo polecam sobie obejrzeć. Oczywiście można za pośrednictwem YouTube XTB sobie to odszukać. No i tam mówiłem o tym, że możliwa jest taka korekta, biorąc pod uwagę to, jak wygląda nam kształt krzywej. Natomiast z drugiej strony perspektywy do końca tego roku, nawet z problemami w Chinach, wydają się dalej prowzrostowe. Natomiast przechodzimy sobie już do naszej platformy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, tutaj nie ma za bardzo co sprawdzać. W przypadku SNB no, ostatnia decyzja o tym, żeby utrzymać stopy procentowe, być może okazała się dobra, ponieważ inflacja nam tutaj jednak spada, przepraszam, rośnie, ale zdecydowanie mniej od oczekiwań, mamy ją poniżej celu. Dzisiaj też inflacja w Turcji, ale jak wiadomo, no tu w tym przypadku prawdopodobnie będziemy mieli dalej wzrosty, nawet pomimo tego, że stopy procentowe rosną dosyć wyraźnie. Natomiast my przechodzimy sobie już do kluczowych rynków, zaczynamy sobie od euro-dolara, no i tutaj euro-dolar poniżej poziomu 1,05, czyli tutaj to ostatnie ważne wsparcie. W tym momencie zniesienie 127,2 ostatniej dużej fali wzrostowej. Natomiast no, sekwencja spadkowa jest dosyć jasna. Musielibyśmy się tak naprawdę no, wybić powyżej poziomu 1,06 albo ewentualnie ustanowić nowy dołek powyżej poziomu 1,05, żeby tutaj mówić o jakimkolwiek odwróceniu trendu. Na razie tego nie ma. Tutaj oczywiście w przypadku H1 widzimy jakieś próby odbicia, no ale na razie to są takie no niewielkie ruchy, prawda? Tutaj najbliższy opór prawdopodobnie 47, 48 tysięcznych. Tutaj być może euro-dolar doszedł do tego poziomu, natomiast wydaje mi się, że tutaj możliwe będą jakieś reakcje cenowe. No i oczywiście poziom 1,05 w zasadzie 49 tysięcznych. Tutaj dosyć spory opór w tym momencie. Z perspektywy tygodniowej widać kontynuację wzrostów, 12 tydzień z rzędu spadków, no i wygląda na to, że będziemy szykować się prawdopodobnie do testu zniesienia 50%. Jeżeli popatrzymy sobie na ostatni taki duży rajd w górę i gdzie mieliśmy jakieś reakcje cenowe, no to widać tutaj na większość pozytywnych reakcji była na zniesieniu 38,2. No i w zasadzie tutaj można powiedzieć, że mieliśmy też takie reakcje w okolicach tych zniesienia 38,2, no ale z drugiej strony właśnie po 50 mieliśmy kilka tygodni takich prób odbicia, później jednak dosyć wyraźnie się przełamaliśmy i przetestowaliśmy 50 z góry. Być może taka sytuacja będzie miała również teraz miejsce, natomiast no wydaje mi się, że tutaj przy tej 50 będzie próba jakiegoś ożywienia i dojścia przynajmniej tutaj w okolice poziomu 52 tysięcznych. I teraz przechodzimy sobie do AUD USD. Tutaj oczywiście bardzo, bardzo wyraźne spadki, przełamanie tego kluczowego wsparcia wcześniej tutaj w okolicach 63, 64. Mieliśmy oczywiście później test 63,40, ale ostatecznie dzisiaj się przełamujemy przez ten poziom. No i w zasadzie, biorąc pod uwagę to, że te ostatnie lokalne dołki tutaj miały miejsce w listopadzie 2022 roku, okolice 62,70, następnie 62. Tutaj do tej strefy jest duża szansa, że będziemy się kierować. Oczywiście będziemy spoglądać na to, co będzie się działo dalej z cenami miedzi. Jak widać, ceny miedzi znowu tutaj straciły grunt, prawdopodobnie będą się kierowały wyraźnie poniżej 8000 dolarów. Wydaje mi się, że 7800 dolarów za tonę, więc to powinno nam skierować dolara australijskiego na nieco niższe poziomy. Przynajmniej wydaje mi się, że zejście do 63, 62, 60. Teraz przechodzimy sobie do USD PLN. No tutaj wyjście na nowe szczyty, no niemalże wyjście na nowe szczyty lokalne powyżej 4,40. Najprawdopodobniej ta słabość się utrzyma. Wydaje mi się, że będzie tutaj perspektywa do tego, żeby jutro przy decyzji przetestować 44. Najprawdopodobniej ta zmienność będzie naprawdę bardzo, bardzo duża, no chyba że Rada Polityki Pieniężnej ze względu na chęć stabilizacji złotego zdecyduje się na utrzymanie stóp procentowych bez zmian, choć biorąc pod uwagę inflację, wydaje się że raczej to mało prawdopodobne. Niemniej wydaje mi się, że 4,44 ma szansę na dojście do tego poziomu. Z drugiej strony, jeżeli faktycznie RPP utrzymałaby stopy, no to prawdopodobnie przetestujemy jeszcze raz 4,40, 4,36, a być może zejdziemy nawet do 4,31. Teraz przechodzimy sobie do indeksów. Na początku Nasdaq. No i Nasdaq zachowuje się naprawdę całkiem interesująco, biorąc pod uwagę to, jakie mamy napięcie na rynku. No wystarczy sobie spojrzeć na to, gdzie znajdują się rentowności. Oczywiście tutaj to wynika między innymi z tego, że mamy ożywienie na spółkach technologicznych. Widać, że od strony Nasdaqa mamy wyraźne wskazanie na to, ze strony Nvidii, że Nasdaq może tutaj podejść pod 15 200 punktów. Natomiast no widać, że absolutnie po tych świecach nie widać jakiejkolwiek siły rynku, prawda? Tutaj otworzyliśmy wcześniej się bardzo wyraźną luką, zeszliśmy w dół, ostatecznie zostaliśmy na wysokich poziomach wcześniej, prawda? Tutaj próby wzrostu właśnie pod koniec miesiąca września, zejście w dół, więc widać, że tu się dzieje naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast biorąc pod uwagę ten kształt, tutaj można doszukiwać się takiego odwróconego RGR-a.
linia szyi właśnie przy poziomie 15 tysięcy punktów, no to to dawałoby nam perspektywę odbicia naprawdę dosyć wysoko do 15 400. Wydaje mi się, że do 15 200 jest tutaj szansa na dojście. Z kolei S&P 500, no widać, że 4300 jest dosyć ważnym poziomem wsparcia. Na razie nie wydaje się, żeby tutaj była perspektywa do wybicia tego poziomu. Musiałoby się dojść do naprawdę jakiegoś dojścia rentowności do 5%, żeby doszło do przełamania tego poziomu, więc wydaje mi się, że będzie tutaj jeszcze szansa na przetestowanie zniesienia 23,6 i dojścia do 4375 punktów. Na niemieckim DAX-ie no, pozostajemy nisko, natomiast no, znaleźliśmy wsparcie przy zniesieniu 127,2. Widać już trzecia reakcja. Oczywiście z dzisiaj mamy taką dosyć, dosyć negatywne otwarcie, niemniej ten ruch został już dosyć sporo wyciągnięty. Mieliśmy domknięcie luki, natomiast wydaje mi się, że będzie jeszcze szansa na to, żeby dzisiaj przetestować 15 400 punktów. Oczywiście ze strony bundów czy ze strony euro-dolara tutaj raczej jakiegoś wskaźnika pozytywnego nie ma, natomiast wydaje mi się, że do 15 400, czyli w okolice tego spadkowego dolnego ograniczenia tutaj rozszerzającego się klina, jest prawdopodobnie duża szansa na to, że do tego poziomu dojdziemy. I WIG20 tu oczywiście też pozostajemy dosyć negatywnie, nowe lokalne dołki. Testujemy najniższe poziomy od maja, wybicie z trójkąta, ponad połowa realizacji. Wydaje mi się, że będzie duża szansa na to, żeby jeszcze poniżej 1900 dojść, natomiast wydaje mi się, że zatrzymamy się na tej granicy związanej ze zniesieniem 38,2, zakres największej korekty w trendzie, więc myślę, że gdzieś tam na rynku się mówi ponownie o Grunwaldzie. Myślę, że jest to zdecydowanie przesadzone. Myślę, że w momencie, kiedy DAX czy USD PLN powrócą do, oczywiście USD PLN do spadków, niemiecki DAX do wzrostów, tutaj ze strony USD PLN wyraźne jeszcze wskazanie na to, że WIG20 może być niżej, to jest takie proxy, jeżeli chodzi o takie nastroje globalne co do polskiego rynku akcji, no to jeżeli USD PLN zacznie nam spadać w końcu, myślę, że to może być w listopadzie, no to wtedy WIG20 powinien odbić, natomiast na ten moment wydaje mi się, że tutaj szanse na 1860, 1850 są dosyć spore. I teraz przechodzimy sobie do rynku surowców. Na początku złoto. Złoto oczywiście tu też zrealizowało formację trójkąta. Wydawało mi się to mało prawdopodobne, ale ostatecznie jednak tą formację zrealizowaliśmy.
No, ze strony sezonowości była szansa na lokalny dołek, no ale widać, że zbliżamy się z kolei do sezonowego szczytu i później konsolidacja i dopiero pod koniec października ze strony sezonowości jakieś szansa na odbicie. Natomiast też warto pamiętać o tym, że zbliżamy się do kluczowego wsparcia 1800, zniesienie 61,8, więc myślę, że w tych okolicach najprawdopodobniej już jakiś lokalny dołek powinien mieć miejsce, więc no, wydaje mi się, że zbliżamy się już bardzo blisko tego poziomu, natomiast no, oczywiście ze strony rentowności jeszcze wyraźne wskazanie na kontynuację spadków. No i na końcu ropa naftowa. Ropa naftowa dosyć spore spadki. Tak jak Państwu mówiłem na webinarium związanym z rynku ropy, spodziewałem się korekty, nawet właśnie w zakresie tej największej korekty w trendzie. Nie myślałem, że to dojdzie do, że ta korekta zrealizuje się tak szybko, no ale jednak dosyć istotnie reakcja na to, że mamy bardzo, bardzo mocnego dolara. Być może przebijemy się niżej, przetestujemy 87 dolarów, natomiast tutaj mamy zniesienie 38,2. Dodatkowo mamy średnią 50-okresową przy 85. Tutaj ważne wsparcie związane z lokalnymi szczytami, więc myślę, że te spadki też nie powinny być jakoś bardzo, bardzo duże. Oczywiście no stąd do 85 mamy, prawda, 4%, natomiast no, ten zakres cen wydaje się naprawdę dosyć atrakcyjny ponownie, żeby szykować się na jakieś większe wzrosty na koniec tego roku, biorąc pod uwagę to, że deficyt jest naprawdę bardzo, bardzo mocny. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i oczywiście zapraszam jutro na godzinę 8:30. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.